Siema! To trzeci odcinek z serii Przygody z Marcinkiem i jego kolegami. Dziś ze mną jest...
Dawid pięć cztery dwa, siema, jak znowu.
Tak, to już, to już trzeci odcinek z, yy, z tej serii. A Dawida trochę chyba coś się nam dzieje z tym Skype'em, ta, Skype'em, z internetem, to dlatego tak.
No, z połączeniem, połączeniem internetowym.
Yy, tak, i dlatego nas tak przerywa, to tak będzie nas przerywać i miałem was przeprosić, że się nie pożegnaliśmy w tamtym odcinku.
Dobra, to ty, Bartek, coś porób, a ja idę na parkour, może go wreszcie przejdę.
Tak, a ja, ja ich przeproszę po prostu, nie? I dobra. No i sorry za to, że no, że po prostu tak no kon, koniec odcinka, nie? Naz ten, tego drugiego. Nazywał się y, ten, Krótka Bitwa na Śnieżki, jak dobrze pamiętam. Yy, no, ale już bierałem, co, coś tam robiłem, miałem, miałem, coś, coś naprawiałem i miałem yy, dać pauzę, ale, ale niestety wyłączyłem, <laughs> sorry, dopiero z tym, z, z tym, z tym programem do, do nagrywania się zapoznaję i, i w ogóle to dlatego takie odcinki trochę będą kijowe. No i taki, może obraz wreszcie będzie dobry.
Ja. Teraz spróbujemy i inny rozdzielczość.
Tak.
Ciekawe, jak wyjdzie.
I będziemy próbować, musicie być cierpliwi i bardzo was proszę, żeby jakoś oglądać te filmy, bo naprawdę mi, no tak zależy, nie? Jakby. <laughs> Tak, zobaczymy, ile osób jest. Marcinek, ja.
Jest! Doskoczyłem!
Tak?
No, dawaj się, do...
Brawo! Brawo dla Dawida.
tepnij się do mnie.
Dobra, nie, dobra. Nie, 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 dzięki.
No dawaj, tepnij.
Nie.
Na chwilę.
Czekaj. Czekaj, ja przeczytam tutaj, kto jest. Marcinek, ja, Dawid, Wiglek, tak, Miki, Paweł sto dziewięćdziesiąt trzy, Wertes i Cinin, ja Galardo.
Test.
Nie wiem, nie wiem jak się to czyta, ale okej, okej, okej.
Ninja.
Dobra, czekaj, dobra. T P. Jak to się typało?
T P A Wiglek.
Spoko.
O, patrz.
Oh my god!
Brawo, wygrałeś. Patrz, tu się patrz.
Pisz tam, brawo, wygrałeś. Pisz. No. Lol, nie ma nagrody.
A ja idę na poziom hard, może coś tam przejdę. Chodź, chodź ze mną.
Nie, chyba nie przejdę.
To tutaj mi pan.
Oh my god, jak tam spadnę, Dawid? Nie, ja tam nie idę. Ja mam dużo rzeczy. Serio. Mogłem zostawić. Ja no, ja nie idę. Sorry za to.
O no!
Widzisz? Widzisz? Ja wolę tam nie spać. Spaść. Spać. <laughs>
Okej. Czekaj, będę powoli na dół.
To ja się będę stąd patrzał, Dawid. Ja stąd...
Ja będę na, na dół se zejdę.
<laughs> Jak ktoś się uczepił tego werteza, matko. Jeszcze Paweł chyba nie. Nie no, dużo jest osób.
Wejdź do wody.
Jeszcze Rednic.
Skacz do wody.
Re... Lol. To? Nie wiem, gdzie jest woda. Uuu, zabiję się. Żartowałem. <laughs> Oj, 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 oj. A czasami może mi się tak coś dziać z Minecraftem. No to wtedy ja go muszę wyłączyć, serwa wyjść, to tak będzie czasami. Jak wam się ten, na tym serwie, to nie, nie tylko będziemy na tym serwie, będziemy też na innych serwach, także nie, Dawid?
No.
Tylko ten serwer mi się tak spodobał, że niestety muszę na nim grać. <laughs> I nagrywam na nim.
No. Ty. Ale weźmy coś poróbmy, bo odcinek, a nic nie robimy.
Wow. Yy, no właśnie.
W tamtym...
Ej, wiesz co jest? Odkryłem Warp Survival i tam można zbierać różne potworki są. Idziemy tam? Dawid?
Dobra.
Dobra.
Czekaj, wezmę sobie miecz.
Su-
Weź się tepnij do domu, a ja se...
ja mam miecz przy sobie.
A pożyczysz? Ja ci oddam później.
A ja mam jeden, kurde.
O to weź... No to dobra, idę do domu, zanim dojdę, to wiesz.
Ale prosto się idzie.
No to biegnę przecież.
Ja z tobą idę. Oh my god. Też biegnę. No właśnie, odkryłem dopiero dzisiaj rano. Ten, ten, tego warpa, nie?
Ale co?
Bo wczoraj coś pisali, ale...
Nie, gościu właśnie pisał coś.
Tak?
Też zauważyłem, no.
No, to to wczoraj, nie? Ale nie chciałem to. <laughs> Kiedy grałem w domku tylko.
Ej, V I P na tym serwie kosztuje S M S-em osiem zeta.
Tak?
No. To nie, na, to nie nasza, nie? Nie. <laughs>
Ja wiem. O, tu jest. Kurde, muszę...
No, widzę.
No i... Muszę sobie chwilę.
O, jedne drzwi zrobiłeś.
No, bo tak dziwnie wyglądało, podgłoszę tego.
Ja biorę kamienny mieczyk. Mi, mi więcej niepotrzebne.
Ja też mam kamień.
Dobra, hona warp z tego. Na potworki idziemy, nie?
No, smutek by...
Warp Survival, tak?
Przez V się pisze, przez V.
Nie. No to pisałem przez V.
No powinien się tu...
A razem czy osobno?
Osobno.
W, I, W, A, L. O.
I tutaj powinien być... Takie szkło jest, nie? I tam skaczesz do wody.
No i tam woda jest. Skaczemy?
No i... Dalej cię nie widzę.
Uhu.
Od, od, o.
Skacz. Skoczyłem już.
Ej, nie ma potworów.
Skoczyłem już, dawaj.
No wiem, widzę.
Skacz.
Gdzie? Trzy. Patrz, ktoś tam zrobił lol. Lol. Dobra strona.
Ciekawe jakie...
Chodź do lasu, tam będzie szkieletów. I zrobimy sobie łuk i jeszcze zabijemy jakiego pająka i mamy łuczki. Albo owce będziemy.
No, na łóżko.
O, no właśnie, na łóżko. No. Tam wystarczy pająka zabić. Ja nienawidzę... Ej, pochodnia to jest. Chyba tam jest kopalnia, mi się wydaje. Nie. Jesteś...
Gdzie ty idziesz?
O, dobra.
Pochodnia.
Yy, tak, ile już nagrywamy?
E, siedem minut, za chwilę kończymy.
Tak, dwie minutki jeszcze. Yy, to tak, w drugim odcinku też pójdziemy na warpa yy, survival.
No w drugim odcinku z tego miejsca będziemy nagrywać, gdzie skończymy, nie?
No tam będziemy skakać do wody.
W drugim, w następnym.
W czwartym odcinku.
No.
Nie no, nie ma tu potworków, nie ma tej nocy.
Trzeba, trzeba było tu na noc poczekać.
Wiem. Daj mi miecz lepiej. Trzy. Jeszcze dwie minutki i Dawid nam powie. I skończymy w tym miejscu, nie będziemy szli na stronę. Uhu!
Gdzie ty idziesz? Aha, tu jest.
Po drzewka skaczę. Jestem, jestem małpą.
Czekaj na
Jestem małpą!
mnie. To widać.
No, dobra. Dobry tekst, ja widzę. Widzę, że, widzę, że się uczysz ode mnie. Widzę. <laughs>
Dobra.
Nie żartuję.
Czas nam się za... Czas nam się kończy, jest już osiem minut, więc no, niestety.
No dobra. To będziemy już kończyć. To na razie. I będziemy na tym właśnie.
No, dawajcie łapki.
Będziemy tam na tym szkle, wiecie.
Jeśli wam się podobało, to oczywiście łapki w górę i polecamy następne odcinki.
Ko i koment I komentujcie oczywiście. No to.
No, oczywiście tak. To cześć.
No to pa!